Cześć wszystkim! Dzisiaj przygotowałam dla Was wyjątkowy film o bezowych sukienkach, tych idealnych na każdą okazję. Pokażę Wam kilka popularnych modeli, które świetnie sprawdza się zarówno dla młodych kokietek, szukających czegoś dziewczęcego i z pazurem, jak i dla wyrafinowanych pan, ceniących sobie elegancję i klasę. Przygotowałam dla Was pięć propozycji od zwiewnych mini po długie, eleganckie kreacje. Zapraszam do oglądania. Hej dziewczyny! Dzisiaj zagłębiamy się w świat bezowych sukienek, tych uniwersalnych, ponadczasowych kreacji, które pasują zarówno młodym kokietkom, jak i wyrafinowanym paniom. Porozmawiamy o cechach, które sprawiają, że bez jest tak wyjątkowy, a także o tym, jak dobrać odpowiednia długość, tkaninę i dodatki, aby stworzyć perfekcyjny look. Zaczynamy od samych cech bezowych strojów. Bez to kolor niezwykle uniwersalny, oferujący szeroka game odcieni od jasnego, kremowego, przez piaskowy, a z po ciemniejszy, prawie brązowy. To właśnie ta różnorodność pozwala na dopasowanie sukienki do każdego typu urody i okazji. Jasne beze dodają świeżości i lekkości, idealnie pasując do letnich stylizacji. Ciemniejsze odcienie natomiast nadają elegancji i szyku, świetnie sprawdzając się na wieczorne wyjścia. Warto pamiętać, że bez pięknie współgra z różnymi odcieniami skóry, podkreślając jej naturalne piękno. Teraz przejdźmy do odpowiednich kombinacji kolorystycznych. Bez jest baza, która pozwala na nieskończone eksperymenty. Klasyczne połączenie to bez i biel eleganckie, minimalistyczne i zawsze na czasie. Dodanie czerni wprowadzi nutkę tajemniczości i szyku. Dla bardziej odważnych propozycja jest połączenie bezu z intensywnymi kolorami, takimi jak fuksja, kobaltowy niebieski czy szmaragdowa zieleń. Pamiętajmy jednak o zasadzie równowagi, jeśli wybieramy intensywny kolor dodatków. Sukienka powinna być w bardziej stonowanym odcieniu bezu. Złote i srebrne dodatki dodadza blasku i elegancji, idealnie pasując zarówno do codziennych, jak i wieczorowych stylizacji. Kolejny punkt to modele casualowe. Bezowa sukienka w stylu casual może przybrać wiele form. Myślę tu o prostych, trapezowych krojach, sukienkach z krótkim rękawem, modelach z dekoltem w serek lub okrągłym. Doskonale sprawdza się sukienki z dzianiny, lnu lub bawełny. Można je nosić na co dzień z trampkami, sneakersami lub sandałami. Dodanie kurtki jeansowej lub ramoneski doda charakteru całej stylizacji. A teraz przechodzimy do sukienek wieczorowych. Tu możliwości S A nieograniczone. Bezowe sukienki wieczorowe mogą być długie, sięgające ziemi, z efektownym dekoltem, ozdobione koronka, cekinami lub haftami. Materiał ma tutaj kluczowe znaczenie jedwab, satyna, aksamit to tkaniny, które dodadza kreacji luksusowego charakteru. Do takiej sukienki idealnie pasują szpilki, elegancka biżuteria i mała, wieczorowa kopertówka. Kolejny ważny aspekt to długość sukienki.
Długość midi jest niezwykle uniwersalna i pasuje do większości sylwetek. Mini sprawdzi się na bardziej casualowe okazje, natomiast maxi doda elegancji i szyku. Wybór odpowiedniej długości zależy od okazji, stylu i oczywiście preferencji. Pamiętajcie, że długość sukienki powinna być dopasowana do sylwetki, podkreślając atuty i maskując ewentualne niedoskonałości. Na koniec porozmawiajmy o tkaninach i teksturach. Wybór odpowiedniej tkaniny ma ogromne znaczenie dla ostatecznego efektu. Lniana sukienka będzie idealna na lato, dzianinowa na chłodniejsze dni, a jedwabna na wieczorne wyjścia. Aksamit doda szyku i elegancji, koronka romantyzmu, a bawełna zapewni komfort i wygodę. Eksperymentujcie z różnymi teksturami, aby znaleźć idealną sukienkę dla siebie. Pamiętajcie, że beżowa sukienka to doskonała baza, na której możecie budować swoje stylizacje, dostosowując je do różnych okazji i swojego indywidualnego stylu. Hej dziewczyny! Dzisiaj zagłębiamy się w świat beżowych sukienek, tych uniwersalnych, ponadczasowych kreacji, które pasują zarówno młodym kokietkom, jak i wyrafinowanym paniom. Porozmawiamy o tym, jak je stylizować, by wyglądać olśniewająco na każdą okazję. Zaczynamy od tego, w co się ubrać z beżowa sukienka. To naprawdę zależy od fasonu sukienki i okazji. Jeśli mamy na myśli elegancka, długa suknię z jedwabiu, to dodatki powinny być subtelne i wyrafinowane. Delikatna biżuteria, na przykład złoty łańcuszek i subtelne kolczyki, będą idealne. Jeśli natomiast mamy na sobie beżowa sukienkę o prostym kroju, możemy poeksperymentować z bardziej wyrazistymi dodatkami N P. Kolorowa apaszka, ciekawym naszyjnikiem czy paskiem. Pamiętajmy o zasadzie równowagi, jeśli sukienka jest bogato zdobiona, dodatki powinny być skromniejsze i na odwrót. Kluczem jest podkreślenie atutów sylwetki i stworzenie spójnej, harmonijnej stylizacji. Teraz przejdźmy do butów. Do beżowej sukienki pasuje naprawdę wiele rodzajów obuwia. Klasyczne szpilki to zawsze dobry wybór, szczególnie na bardziej formalne okazje. Mogą być czarne, nude, a nawet w odważniejszym kolorze, jeśli reszta stylizacji jest stonowana. Do codziennych stylizacji idealne będą baleriny, espadrille, a nawet sneakers i wszystko zależy od fasonu sukienki i naszego stylu. Pamiętajmy, że buty powinny być wygodne, bo w końcu komfort jest równie ważny, co wygląd. Jeśli wybieramy się na imprezę, możemy postawić na efektowne sandały na obcasie lub botki na szpilce. Możliwości jest naprawdę wiele. Akcesoria to kluczowy element każdej stylizacji. Do beżowej sukienki możemy dobrać torebkę w kolorze brązowym, czarnym, a nawet w intensywnym kolorze, który będzie stanowił kontrast. Jeśli chodzi o biżuterię, to możliwości S A nieograniczone.
Możemy postawić na delikatna biżuterię złota lub srebrna, ale równie dobrze możemy wybrać bardziej wyraziste kolczyki czy naszyjnik. Pamiętajmy, aby nie przesadzić z ilością dodatków, lepiej mniej, ale za to dobrze dobrane. Pasek może świetnie podkreślić talię, a apaszka doda stylizacji charakteru. Warto eksperymentować i znaleźć to, co najlepiej pasuje do naszego stylu i figury. Makijaż i manicurę powinny być dopasowane do okazji i naszego stylu. Do dziennej stylizacji wystarczy lekki makijaż, podkreślający naturalne piękno. Na wieczór możemy pozwolić sobie na bardziej intensywny makijaż, N P. Z podkreślonymi oczami lub ustami. Manicure powinien być schludny i zadbany. Możemy wybrać klasyczny, stonowany kolor lakieru, ale równie dobrze możemy postawić na bardziej odważny kolor, który będzie pasował do naszej stylizacji. Pamiętajmy, że detale mają znaczenie. Na koniec odzież wierzchnia. W zależności od pogody i okazji do beżowej sukienki możemy dobrać różnego rodzaju okrycia wierzchnie. W chłodniejsze dni idealny będzie elegancki płaszcz, trencz lub ramoneska. Latem możemy założyć lekka narzutkę lub zakiet. Pamiętajmy, aby wybrać okrycie wierzchnie, które będzie pasowało do stylu i okazji. Mam nadzieję, że te wskazówki pomoga Wam stworzyć piękne i stylowe stylizacje z beżowa sukienka. Pamiętajcie, że najważniejsze jest, aby czuć się w tym komfortowo i pewnie. A teraz zapraszam Was do obejrzenia zdjęć i wideo, gdzie pokażę Wam jeszcze więcej inspiracji.